Witam!
Witam.
Japczan znowu prankują!
Holak. Oddaję.
Tym razem zobaczymy, kto jest na basenie i wpierdolimy go w ubraniach do basenu!
Z bomby.
Wow! Z bomby! Zrobimy to we dwóch albo pojedynczo.
Oczekujcie.
Zobaczymy. Idziemy, idziemy.
Lecimy.
Jak coś, to idziemy zajarać. Koło basenu można zajarać. Widziałem tam Davidka i Młodziutkiego. Kto będzie bliżej basenu, tego wpierdalamy.
Lecimy, lecimy.
Dawaj Davida.
Dobra, dawaj. Plan gotowy.
David, nie jesteś zły za pranka?
Nie jestem.
Piona?
Ściskam sobie wodę. Piona.
Zaraz popływamy, zaraz dołączymy.
Piona.
Jak coś, to y, David nie miał telefonu, bo... Widzowie, lekki prank, taki dla przerwy. Udajemy, że... Y, udajemy, że nagrywamy jakieś życzenia urodzinowe tutaj na story dla was. A sprankujemy teraz młodziutkiego po prostu. Dam mu papierosa drugą stroną, bo takie giga jajca! Ej, młodziutki, zajara ze mną szluga?
No, mogę zapalić. Kurwa, co?
<laughs> Idzie prank, bro! Kurwa, zostałeś sprankowany! Zostałeś sprankowany!